Na krańcach wschodniej Polski przycupnęła malownicza kraina Roztocze. W takie miejsce, do miasta Szczebrzeszyn, o którym część rodaków sądzi, że jest wytworem wyobraźni poety na użytek popularnego przysłowia, los rzucił ginekologa, który cenił życie i książki. Pasja opisywania zdarzeń sprawiła, że jego dzienniki z czasów wojny i powojennych zapewniły mu miejsce w naszych dziejach i jednocześnie w historii II wojny światowej.
Oto mała, stara uliczka niewielkiego miasteczka Szczebrzeszyn, położonego niedaleko od Zamościa. Tutaj w 1918 roku przybył właśnie dr Zygmunt Klukowski jako lekarz i objął stanowisko w miejscowym szpitalu. Urodził się w dalekiej Odessie w rodzinie farmaceuty Felicjana Klukowskiego. Później studiował w Moskwie, gdzie udzielał się stowarzyszeniom polonijnym. Później studiował w Krakowie i tam skończył medycynę w 1911 roku. To miasto, choć wówczas po powstaniu styczniowym, po pierwszej wojnie zrujnowane, biedne, jednak czymś uczarowało zupełnie Klukowskiego. Może tym, że mieszkała tu przemieszana ludność, że to jest kresowe miasteczko.